Dzień doberek. Witam Was w kolejnym moim filmie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać album, jaki wykonałam dla mężczyzny. Mężczyzna jest obywatelem Niemiec, więc nie ma tu żadnych napisów. Klientka powiedziała, że ewentualnie je sobie dorobi sama, coś napisze. Okładka jest lekko zmediowana, jest tekturka, gaza, guziczek, tekturki liści i bluszczu. Tutaj jest jeszcze jeden guziczek. No i kwiatuszki. Album miał być mocno roślinny, mocno kwiatowy, ponieważ pan interesuje się ogrodnictwem. Album jest już wypełniony zdjęciami. Na szczęście dostałem pozwolenie od klientki, by wam je pokazać. No to zajrzyjmy do środka. Chyba się nie mieści w całości, więc będę trochę przesuwała. W wielu miejscach jest dużo powycinanych elementów z paska, z galerii papieru. Album jest w całości wykonany z papierów galerii papieru oraz ze Scrapcesorii, które właśnie niedawno dostałam i pierwszy raz poużywałam. Maty troszeczkę przycinałam, ponieważ od dołu 2 cm i po bokach, ponieważ nie mieściły mi się do tych kart, a jednocześnie wystarczyły takie mniejsze. Tutaj jest kieszeń, w kieszeni dwie maty. Tutaj kilka zdjęć mi się nie zmieściło. A te są takie zwykłe, wycięte z arkuszu papieru kraftowego. Tutaj są deseczki i dwa kwiatuszki. Kolejna mata, tym razem pozioma. Tutaj jest miejsce, można coś sobie dopisać. W albumie jest właśnie dużo zdjęć takich roślinnych. Takie klientka mi zdjęcia przesłała. Tutaj są wycięte właśnie z paska, taka łąka. I za łąką schowane dwie maty. Tak to wygląda. Tutaj jest rameczka, również z tych Scrapcesorii. Rameczka jest przytrzymywana wskazóweczką. Zdjęcie można wyjąć, ale w sumie nie ma takiej potrzeby już. I rameczka jest przyklejona na klapce. Po drugiej stronie klapki kolejne wycięte elementy. I tutaj jeszcze jedno zdjęcie.
Tutaj kolejna mata. Maty są nieozdabiane, więc już nie będę jej wyciągała. Na środku albumu mamy takie strony bliźniacze, dwie kieszenie wycięte pod lekkim skosem, kolejne elementy, zdjęcia na matach i po drugiej stronie to samo. Te maki są lekko podniesione, żeby były takie troszkę bardziej puszyste. I dwie maty. Kolejne dwie strony prezentują się w ten sposób. Kolejne dwa zdjęcia. Tutaj mata również ze Scrapcesorii. Deseczki i dwa zdjęcia. Tutaj zrobiłam belly band. Za belly bandem są dwie maty. Na kolejnej stronie kolejny artykuł ze Scrapcesorii, taka kieszeń. Ona wygląda w ten sposób. I taki, żeby klientka właśnie mogła coś dopisać, nim wręczy ten album w prezencie. Kolejne kwiatuszki, również takie trochę pogniecione. Dwie maty. Wszystkie brzegi wycinałam jednym dziurkaczem z Marty Stuart. Wszędzie takim samym. I koronka. I tutaj kieszeń. I ostatnie dwie strony proste. Album, z tego co wiem, właśnie ma być wręczony na taki spóźniony prezent urodzinowy. Tutaj tymi urodzinami album się kończy. Z tyłu jeszcze jest czyste, będzie moje logo i będzie mój ulubiony stempel od Stemplowa. Że trzymasz w ręku rękodzieło, przedmiot stworzony sercem i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś tam go już widzieliście. Jeszcze nie zdążyłam przykleić. No, więc tak. W albumie używam tekturek z fabryki Weny. Między innymi z takich, te listeczki na okładce z takich dwóch zestawów. I korzystałam z papierów Galerii Papieru. Tutaj mam te paseczki. Między innymi korzystałam z tej ostatniej zielonej kolekcji. No ale wiadomo, że tam ta zielona to jest zlepek poprzednich kolekcji. Z takich papierów korzystałam. Wynalazłam nawet taką starą kolekcję, właśnie moja najmilsza.
Korzystałam oczywiście z bezkresnych łąk i z tych paseczków z bezkresnych łąk. Bardzo, bardzo mi przypasowały tutaj te papiery, gdyż jest na nich dużo kwiatów, dużo desek, dużo motywów roślinnych. No, bardzo serdecznie zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Zachęcam Was do kliknięcia w dzwoneczek, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmach. Będzie mi bardzo miło, jeśli skomentujecie ten film, jeśli napiszecie, jak Wam się podoba i co o nim myślicie, o moim albumie. Aha, jeszcze Wam powiem, że baza jest gotowa z Eco Scrapbooking. I pierwszy raz nie okleiłam bazy papierem. Pierwszy raz troszeczkę pobawiłam się mediami. Najpierw potraktowałam właśnie taki kawałek gessem białym. Później przez maskę nałożyłam przez maskę farbkami Primy nałożyłam tutaj takie maziaje. A później to już poleciało samo. <laughs> Dobra, cieplutko Was pozdrawiam, pa pa!